Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będzie tak naprawdę odcinek dosyć krótki, ponieważ powiem Wam, jakie są moje odczucia przy używaniu pojemniczków, dokładnie tych hodowlanych, kupionych u Przemka z kanału arachnohobbia hodowla ptaszników. No powiem Wam, jak się to u mnie sprawdza, co ja o tym myślę. Pokażę Wam pojemniki jeszcze drugie, które też zresztą u Przemka zostały kupione. Także króciutkie intro i lećmy. Słuchajcie, moi drodzy, pewnego razu postanowiłem sobie zakupić takie braplasty właśnie z siateczką antymuszkową, ponieważ no nie ukrywam, wiecie, robienie dziurek samemu jest męczące, czasami pęknie pojemnik, różnie to jest, czasami wyjdzie nierówno, nieestetycznie, a ja lubię akurat jak, jak wszystko fajnie wygląda, jeśli chodzi o hodowlę. I zakupiłem sobie na pierwszy strzał właśnie te tutaj pojemniki, co widzimy, w których, słuchajcie, już od jakiegoś czasu przesiadują pająki. Mamy tutaj Chromatusa, Chromkę, e, Brachypelmę auratum, Vagansa, który zresztą linieje, i Tliltocatl albopilosus, który też zresztą linieje. Natomiast pokażę Wam jeszcze drugie pojemniczki, które zamówiłem ostatnio, które do mnie przyszły. No i wtedy sobie już powiem o nich parę słów. Słuchajcie, jeśli chodzi o drugie pojemniczki, to jest tak, to sobie ściągnę, ponieważ tu mam dwa maluszki e, Pamphobeteus S P Mascara, ale to jest temat na inny odcinek, jak wylinieją. Natomiast spójrzcie, no spójrzcie na to logo. Naprawdę, słuchajcie, moim zdaniem tutaj wykonanie chociażby tutaj tej siateczki właśnie z logiem, no bije na głowę tutaj yy, kółeczko Spider Shopu, że tak to ujmę. Ogólnie wiecie, no braplast jak braplast. Tutaj mam co prawda wsypany torf, tu nie ma żadnego zwierzaka, ee, ponieważ no czekam, aż ten torf też trochę przeschnie, e, żeby tutaj coś wpuścić. No tutaj tak naprawdę albo pójdą Pamphobeteusy, które tak naprawdę mogą funkcjonować w temperaturze pokojowej, więc jest to fajne rozwiązanie dla osób, które nie chcą stosować maty grzewczej. Ale tak jak mówię, to jest temat na inny odcinek. Dzisiaj stricte o tych pojemniczkach. Słuchajcie, tu jest ta siateczka. Ona jest, kurczę, nie wiem, albo stalowa, albo aluminiowa. Szczerze mówiąc nie wiem. Eee, nie pamiętam. Eee, natomiast faktem jest to, że odkąd stosuję te pojemniki, nie mam żadnego problemu, słuchajcie, w środku z muszkami. Faktycznie się to sprawdza. Żadna muszka się nie przedostanie, ani się nie wydostanie, jak już by było, gdybyście coś mieli w środku, ponieważ tak naprawdę jedyny sposób yy, w którym muszka się w środku może pojawić, no to albo jakieś, wiecie, niewyciągnięte resztki jedzenia, albo po prostu jak otwieracie pojemnik, to coś wleci z zewnątrz. Przy zamkniętym pojemniku faktycznie nie ma szans, aby, aby taka muszka, słuchajcie, dostała się do środka. Takich pojemniczków z logiem Przemka kanału mam cztery. I tak jak mówię, uważam, że są to super pojemniki, nieduże. Na czym też mi zależało, no wiecie, jednak jak tych pająków mimo wszystko już trochę się robi, a ja na przykład póki co nie chcę mieć stricte terrariów, ponieważ raz tak naprawdę e, takie gabaryty pająków pod terrarium mam tylko dwa w tej chwili, jest to samiec i samica genikulaty, e, więc te pojemniki są naprawdę super. Po drugie, słuchajcie, no ja sobie to spiętruję, tak jak to widzieliście tam wcześniej, e, i naprawdę to raz, bardzo fajnie wygląda, dwa, estetycznie wygląda, trzy, nie ma problemu z niczym, tak? Stoi stabilnie jeden na drugim, nic się tak naprawdę z tym nie dzieje i uważam, że jest to bardzo fajne rozwiązanie, raz właśnie jak ktoś ma mniej miejsca mimo wszystko, no bo umówmy się, terrarium, jakie by nie było, no jednak troszeczkę tego miejsca zajmie. Tu postawię dwa pojemniki wzwyż, no i to wychodzi jak, nie wiem, kosteczka terrarium dwadzieścia na dwadzieścia i zamiast jednego pająka mogę mieć dwa, tak? Natomiast no, najważniejszą cechą tego pojemnika było to, żeby żadne muszki nie dostawały się do środka i to się, słuchajcie, moi drodzy, w pełni, ale to w pełni sprawdza. Oczywiście zostawię Wam tutaj link do sklepu Przemka w opisie, bo naprawdę jakość wykonania tych pudełek jest super. Tak samo zresztą tutaj właśnie tego loga. Wszystko bardzo fajnie wygląda. Zresztą to różnego rodzaju akcesoria u Przemka na sklepie możesz się dostać. Czy to jest, słuchajcie, torf, czy jakieś akcesoria wystroju, czy korki dębu. Oczywiście samych pająków też jest tam całe mnóstwo. No i uważam, że Przemek jest taką osobą, zresztą na tyle też bardzo pozytywną, że, że no warto i sobie zamienić parę zdań, czy wymienić jakiegoś maila, na pewno Wam super doradzi. Paczuszki też są pakowane, słuchajcie, perfekcyjnie, widać, że jest to wkładane, że jest w to wkładane dużo pracy. No i dobro zwierzaków jest najważniejsze, jeśli chodzi o zamówienia zwierząt. Słuchajcie, jakieś pająki też mi się zdarzyło od Przemka zamówić. Nawet gdzieś tam wcześniej jest film chyba dostępny z odpakowywania takiej paczki. No tego tutaj akurat jak dostałem te pojemniki nie nagrałem, no bo słuchajcie, no to są tylko pojemniki mimo wszystko, tak? Także Nie było za bardzo co nagrywać, ale tak jak mówię, jak już sprawdziłem te pojemniki sam, mogę się o nich wypowiedzieć, to jak najbardziej moim zdaniem polecam. I to nawet, słuchajcie, to nawet nie jest kwestia, że tylko pod pająki, tak, bo, bo słuchajcie, można ten pojemniczek równie dobrze, e, wiecie, zastosować pod jakiegoś małego węża, typu młodego heterodona, młodego boa piaskowego, e, ponieważ jest jednak ta wentylacja i, i w zupełności to wszystkim wystarcza. Pod pająki na pewno się sprawdza. E, nawet powiem Wam szczerze, miałem taką historię Brachypelma właśnie auratum, tam w tych poprzednich pojemniczkach, tu gdzieś helicerami próbowała tą siatkę sobie odgiąć, rozerwać, no niestety nie wyszło jej to, ale no śmiesznie to wyglądało, jak siedziała cały dzień i kombinowała przy tej siatce, także solidnie wykonane i, i, i myślę, że warto, zwłaszcza że słuchajcie, no nie są to pojemniki drogie, tak, one się tam różnią chyba pięć złotych od po prostu czystego braplastu bez tego kółka wentylacyjnego. A powiem Wam szczerze, że naprawdę testowałem różne sposoby, sam nieraz dziurkowałem, zwłaszcza że są tutaj takie linie odlewnicze jakby z plastiku, po których nieraz krążyłem właśnie, żeby równo w miarę te dziurki porobić. Raz wychodziło tak, raz wychodziło inaczej, ale summa summarum bardzo fajne rozwiązanie, bardzo fajnie, że ma to Przemek u siebie na sklepie. E, także polecam wszystkim. I co, no jak już jesteśmy tutaj, słuchajcie, co prawda tak jak mówię, sobie jednego pambucha odłożę. No i widzicie, piętruję sobie to, nie mam żadnego z niczym problemu, tak? Sobie może zobaczmy jednego Pamphobeteus'a. Proszę bardzo. Tu jest młodziutki Pamphobeteus S B Mascara. Jak widzicie, no ma tą dupkę dużą, no. Nie będę teraz robił żadnego opisu gatunkowego, słuchajcie. E, najważniejsze sprawy są takie, że po prostu bez najmniejszego problemu pajączek ten żyje w temperaturze pokojowej. Jakby go dogrzać nawet, to, to można mu wyrządzić krzywdę, więc nie jest to wskazane. Po dwa, strasznie żarłoczny. Po trzy, podobno ma bardzo duże przyrosty. Więc ym, to się okaże, będą za niedługo linieć, bo już obydwie mają takie te tyłki dosyć spore. Mam nadzieję, że będą samice. Zobaczymy. A póki co kończymy ten film. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.